Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy dwudziesty drugi dzień maja, mamy czwartek, a ja zapraszam Was na poranny rozruch, który Was obudzi, pobudzi, dobudzi, wybudzi i rozbudzi. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski i zaczynamy ten czwarteczek standardowo od chwili marszu. Pewnie przed chwilą wstałaś, więc rozruszajmy to, rączki pracują, usztywnij już swoje ciało, wciągnij pępek do pleców, napnij brzuch i lecimy. A jak? Z uśmiechem, z radością i z energią. Hop, hop, już tak wiesz, wsadź, wstaw energię do swojego ciała, tak jest, napnij je, Ty panujesz nad swoim ciałem, nie ciało panuje nad Tobą i pamiętaj, najprostsze ćwiczenia do zewnątrz, jedziemy. Najprostsze ruchy podczas porannego rozruchu, a od nich zaczyna się ekstra dzień, a po drugie często od tych ruchów zaczyna się aktywność fizyczna, a później piękna metamorfoza. A to są najprostsze ćwiczenia z możliwych. I góra dół. Hop, hop, hop. Tak jest. Na poprzekątnej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Cały czas działamy. Hop. Super. Cztery, trzy, dwa, jeden i okej. Cały czas maszerujesz. Nie przestajesz. Cały czas maszerujesz. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i okej. Zatrzymaj się. Zrób spięcia na palce. Hop, hop. Super. Takich wspięć około dziesięciu powtórzeń. Świetnie. Cztery, trzy, dwa, jeden i ostatni raz. I pięknie. Stajemy na jednej nodze, a druga noga pracuje w górę i w dół. Górę i w dół. Tak dziesięć razy. Jeżeli jest problem z utrzymaniem równowagi, albo gdzieś tam miałeś problem ze stawem skokowym i to jest za trudne, złap się ściany i trzymaj się ściany w wersji łatwiejszej. Jeszcze trzy, dwa, jeden i luzik. Druga strona. Stoję na prawej nodze i raz, dwa, tak jest. I w górę wydech. Hop. Łatwiejsza wersja, przypominam, łapiesz się ściany i trzymasz, żebyś miała łatwiej, jeśli chodzi o równowagę. Jeszcze trzy, dwa, jeden i ostatni raz. I pięknie. Bierzemy jakiś przedmiot. Może to być hantla. Jak nie masz hantli obok siebie, może to być poduszka, klapek, pilot i tak dalej. Butelka wody, obojętnie. Ważne, że stoimy teraz obunóż na podłodze i przekładamy sobie hantle dookoła. Hop, dziesięć razy. Napięty mocno pośladek, napięty mocno brzusio, obręcz barkowa tutaj, łopatki ściągnięte, wszystko sztywno, tak jest i pięknie. I w ten sposób dziesięć razy w jedną stronę. I jak zrobisz dziesięć, A na pewno już masz, no to druga strona. Raz, dawaj, dwa, tak jest, super. Mocno usztywnij, mocno usztywnij brzuch i poślad. Jeszcze trzy, dwa, jeden i ok. Wykorzystamy dalej te hantle do tego, żeby stanąć na lewej nodze, prawą nogę dać do przodu bądź do tyłu, ważne, żeby stać na jednej nodze i sześć razy zrób krążenie wokół bioder. Tak, jeżeli robisz w prawo, to nie zmieniaj nogi i od razu zrób sześć krążeń w lewo. Zmieniam kierunek ruchu i krążę teraz w lewo. Świetnie, sześć powtórzeń. No i mam te sześć powtórzeń, więc teraz prawa noga i to samo. Najpierw sześć w, jednym, w jedną stronę i później sześć w drugą. Przypominam, to może być poduszka, klapek, jakaś piłka od dziecka, pluszak i tak dalej. Mam sześć, krążę w drugą stronę. Super, wiadomo, że im większy ciężar, tym będzie trudniej, ale tutaj nie chodzi o to. Na treningi masz czas po południu, tutaj jest poranny rozruch, który macie obudzić. Ja przechodzę sobie na jedno kolanko, ty możesz robić to na stojąco. Hantla lub ten przedmiot, który masz i sześć razy krążysz w jedną stronę na wysokości twarzy. Zobacz, jak z tyłu mam hantlę, to też na wysokości twarzy. Zróbmy tych krążeń nawet dziesięć. Super. Jeszcze trzy, dwa, jeden. <clears throat> Ok, i w drugą stronę. Super. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Pięknie, trzymaj napięty brzusio i na wysokości twarzy. I z tyłu hantla, czy ten przedmiot, który masz, i z przodu. Tutaj obręcz barkowa fajnie pracuje. I ostatni raz. I pięknie. Odkładam hantlę, bo ona już na chwileczkę nie będzie potrzebna. I biegniemy do boku. Dawaj, dawaj, dawaj. Do jednego i do drugiego. Tak jest. Hop, hop, hop. Super. Ekstra. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. I teraz wyrzucasz nogę do zewnątrz. Biegniesz i wyrzucasz nogę do zewnątrz. Tyle, ile masz miejsca. Hop, jeżeli masz więcej miejsca, to wyrzuć wyżej, tak? Wyrzuć najwyżej jak się da. Tyle, ile masz tam miejsca. Jeszcze po razie. Hop. I ostatni raz. I pięknie. Zatrzymajmy się i zróbcie krążenia bioder. Pięknie.
Ok. Druga strona krąży. Świetnie. Jeszcze chwilkę. Aktywnie dzisiaj. Tak jest, nie zatrzymujemy się. Biegniesz sobie w miejscu i wyrzucasz nogę w przód. Na jakieś sześćdziesiąt procent bym powiedział. Nie wyżej. Tak, żebyś lekko poczuła, jak się rozciąga tylna część uda, ale naprawdę lekko, nie? Być może to będzie takie uniesienie nogi do góry, a być może troszkę wyżej. Raz jedna, raz druga. Pięknie. I świetnie. Ok, dobra, rączki przed siebie, złącz je w ten sposób. Tak jakbyś grała w siatkówkę i chciała odebrać piłkę dołem. Napnij poślad, napnij brzuch i dziesięć skrętów. Hop, hop, hop. Napięty brzusio, napięty poślad. Wydech do zewnątrz. Jeszcze chwilka i świetnie. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. I mamy to. Mamy dziesięć. Fantastycznie. Ręce do zewnątrz. Prawa ręka do lewej. Pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz. Dynamicznie. Dwa, trzy, cztery i pięć. Super. Stań troszeczkę szerzej. Lewa dłoń na biodro, prawa ręka idzie do zewnątrz. Tu i teraz jeszcze z tej pozycji wyciągnij mocno do zewnątrz i wróć. I tak pięć razy. Tu i jeszcze wyciągnij rękę do zewnątrz. Tak jest. Hop. I mocno. Super. Ależ to przyjemne rozciąganie. Hop. I hop. Super. I druga strona. Prawa dłoń na biodrze. Lewa ręka idzie do boku i jeszcze ją mocno wyciągam. Hop. Hop. Super. Jeszcze dwa. I ostatni. I fantastycznie. Uwaga, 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 uwaga. Szybkie tutaj przeskoki z nogi na nogę. Hop, hop, króciutkie, jak najkrótsze. Hop, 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 hop. Tak jest. Jedna noga prawa, góra, bok, góra, bok. Możesz zrobić w ten sposób, na stojąco. Uśmiech, radość i energia. I druga strona, hop, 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 hop. I jeszcze chwila, trzy, dwa, jeden. Luzik, skaczemy sobie z radością, z uśmiechem i z energią. Tak jest. Powyrzucajcie nogi do zewnątrz, ręce przed siebie i niech uśmiech, radość i energia panują przez cały dzisiejszy dzień. Nawet jeżeli macie najtrudniejsze zadania do rozwiązania dzisiaj. Życzę Wam dobrego czwartku. Trzymajcie się. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Pa!